Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i dzisiaj chciałbym wam przedstawić mój krótki raport z FUT Champions w ten weekend. Będę wam tylko pokazywał moje najlepsze bramki, a i tak tego nie ma dużo. Sami widzicie, że ten film trwa pewnie 5-6 minut. Powiem wam tak. Za pierwszym razem, kiedy to było? 3 tygodnie temu chyba tak, grało mi się nawet dobrze. Miałem więcej zwycięstw niż porażek i tak naprawdę no nie miałem na co narzekać. Jedyną rzeczą, na którą mogłem narzekać, to był mój skill, bo czasami pewnie byłem w stanie przyznać się do błędu, że to właśnie przeze mnie coś mi nie wyszło, ale w tym tygodniu to naprawdę był jakiś dramat. Plus jest taki, że przypomniałem sobie, jak wykonuje się rzuty wolne. Zdobyłem chyba 5 albo 6 bramek Florencji. To w ogóle był kosmos. Teraz właśnie w tle widzicie te gole. No sami wiecie, jeśli oglądacie futa, że nie najlepiej mi to wychodziło. Przeważnie ta piłka leciała obok bramki, jednak zacząłem trochę bardziej do góry wykrzywiać gałkę i voilà. Gole zaczęły same wpadać. Głównie grałem moim składem niemieckim. Znaczy musiałem zrobić hybrydę, bo teraz robili takie wymagania do FUT Champions, że 3 różne ligi, tam chyba 4 różne kluby, no to połączyłem Bundesligę, Ligę Angielską i Ligę Włoską. Na napadzie grałem Müllerem, nie ukrywam, naprawdę fajna karta, potrafił kończyć akcję, potrafił nawet strzelać z dystansu, co widzicie na filmie, jednak no niestety był troszeczkę za wolny i to mi naprawdę przeszkadzało. Na sam koniec już w ogóle sprzedałem wszystko, ponieważ no sami zobaczcie, strzeliłem swoją bramkę życia w tej Fifie. Kapitalne podanie od Khediry, Dembele zagrywa główką, Werner się zabawił i jest bramka. Później zaś odrobinę się wkurzyłem, no bo według mnie Dembele był faulowany. Oko za oko, ząb za ząb. Pierwsza czerwona kartka, druga czerwona kartka, trzecia czerwona kartka, czwarta czerwona kartka, no i piąta czerwona kartka. Sędzia przerwał mecz, było 5-2, no jednak oficjalnie 3-0, bo walkover. Naprawdę koszmar, po prostu koszmar. O ile naprawdę chciałbym jakoś grać lepiej, chciałbym osiągać sukcesy w tym trybie, tak jednak ja nie wyrabiam psychicznie. I mówię poważnie, chyba każdy, kto w niego zagrał, wie, co się tam dzieje. No nie, dla mnie to jest tryb dla cyborgów. Szanuję wszystkie osoby, które potrafią wygrać 30-35 spotkań, poważnie, ale dla mnie to jest za dużo. Nawet gdybym był lepszym graczem, to ja nie wiem, jak na przykład taki Huge Gorilla jest w stanie wygrać 40 meczów z rzędu. Dla mnie to jest to wykonalne, bo mi ciągle coś nie wychodzi, piłkarze są wolni, nie chce im się ruszać, w ogóle mijają się z piłką. Jak to jest w ogóle możliwe? Naprawdę, chciałbym umieć grać tak jak oni, ale nie, dla mnie to jest po prostu niewyobrażalne. Ja pozostaję przy filmach w swoim stylu, nie tykam FIFA profesjonalnie, bo dla mnie to jest gra, w którą, no nie wiem, dla mnie to przerasta, nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak można w FIFA grać profesjonalnie, bo dla mnie to jest gra bardzo niedopracowana. I słuchajcie, ja nie mówię tego dlatego, że nie wygrywam wszystkiego, po prostu nie tylko ja tak mam, ja patrzę na komentarze ludzi, na wasze komentarze, no po prostu to, co czasami się dzieje w tej grze, przechodzi ludzkie pojęcie. Na sam koniec mam jeszcze sytuację, która mi się przydarzyła w jednym z ostatnich meczów, które grałem. Fekir, no dobrze, to akurat nie mam nic do tego, no bo miał prawo nie trafić, gdybym uderzył po ziemi, byłoby 0-1, jednak Poważnie? Poważnie? Sterling chciał zdobyć gola. Jak ta fizyka? Frostbite, thank you Frostbite, fuck you Frostbite. Przepraszam, że się tak denerwuję, ale to jest właśnie wpływ FUT Champions na mnie. No i jeszcze te przepiękne przyspieszenia. Jak ja mam grać? Jak można grać w coś takiego? Nie mam najgorszego internetu i jeszcze teraz, no zobaczcie, gra się laguje i co? Przeciwnik nie miał laga, tylko ja miałem laga i on mi mógł zdobyć bramkę. Na szczęście nie padło, ale i tak ten mecz przegrałem. No nie wiem, koniec końców wygrałem 11 meczów. Dzisiaj spróbuję dobić chociaż do 12, by zdobyć rangę srebro 2 i dostać odrobinę lepsze nagrody, jednak ja więcej nie gram. Naprawdę nie chcę więcej grać w ten tryb, bo ja chcę jeszcze dla was nagrywać, ja chcę jeszcze być na tym świecie. Dajcie znać w komentarzach, jak wam idzie, jakie są wasze odczucia dotyczące właśnie trybu FUT Champions. Ja dziękuję wam za oglądanie, pozdrawiam, cześć.